Ciao a tutti! To jest kolejny odcinek kursu na temat preposizioni. Dziś o preposizione su. Su, czyli inaczej sopra, na czy ponad, na czymś. Ale to jest tylko jedno z podstawowych znaczeń i zastosowań preposizione su. Poza tym znaczeniem dosłownym, że coś znajduje się na czymś lub ponad czymś, su ma całe mnóstwo zastosowań przenośnych. Jednym z nich, łatwiejszym jest, gdy mówimy coś na jakiś temat, na temat. Co do reszty spróbuję przedstawić te najczęściej stosowane. Mi hanno messo su un piedistallo. Lo sapevate? Mi hanno messo su un piedistallo. Lo sapevate? Postawili mnie na piedestale. Wiedzieliście o tym? Su un piedistallo może znaczyć dosłownie na piedestale fizycznym, jak i w przenośni, czyli wywyższyli mnie. Mi hanno messo su un piedistallo, lo sapevate? Dico sul serio, dico sul serio, mówię na serio, mówię na poważnie. Sul serio. A sinistra sul piedistallo ci sto proprio io. A sinistra sul piedistallo ci sto proprio io. Z lewej na piedestale to ja tam stoję. Właśnie ja tam stoję. A sinistra sul piedistallo ci sto proprio io. Il David sta su un basamento. Sta su un basamento. Dawid stoi, czy jest, przebywa, znajduje się na jakiejś podstawie. Basamento, su un basamento. A zatem il David sta sul basamento, sul basamento. Dawid stoi na podstawie konkretnej, tej, którą oglądamy. Sento su di me il tuo sguardo. Sento su di me il tuo sguardo. Czuję na sobie, czyli su di me, na mnie, twoje spojrzenie. Sento su di me il tuo sguardo. Preposizione su często występuje razem z innymi przyimkami. Tutaj mamy przykład, kiedy używamy dodatkowo jeszcze preposizione di. Dzieje się to wtedy, kiedy su występuje z zaimkiem osobowym. Su di me, a także w innych sytuacjach. Sento il tuo sguardo su di me. I klasyka. Dov'è il libro? Dov'è il libro? Gdzie jest książka? Il libro è sul tavolo. Il libro è sul tavolo. Książka jest na stole.
Su plus il tavolo, czyli plus rodzajnik określony, sul tavolo, a zatem forma preposizione articolata, czyli przyimek połączony z rodzajnikiem. Sul tavolo. Su plus un tavolo, czyli rodzajnik nieokreślony, su un tavolo, nie łączy się, ale możecie też spotkać się właśnie z takim zestawieniem su di un tavolo. Dlaczego? Ponieważ bywa, że kiedy su spotyka wyraz zaczynający się na u, wtedy używa na przykład dodatkowej preposizione di. Su di un tavolo, su di un tavolo. Może tak być. Dove è seduto il gatto? Dove è seduto il gatto? Gdzie siedzi, gdzie usiadł kot? Il gatto è seduto sulla poltrona. Il gatto è seduto sulla poltrona. Kot siedzi na fotelu. Su, coraggio, su, coraggio. No już, dalej, odwagi. Su jako zachęta, energiczna. Su, coraggio. Su, sbrigati, pospiesz się. Sono salito sul tetto. Sono salito sul tetto. Wszedłem na dach. Sul tetto. Dove è seduto il gatto? Gdzie siedzi kot? Il gatto è seduto sul tetto. Kot siedzi na dachu. Siamo a Bologna. Siamo a Bologna. Jesteśmy w Bolonii. Stiamo per salire sulla torre degli Asinelli. Sulla torre degli Asinelli. Stiamo per salire, zaraz wejdziemy, zamierzamy wejść, sulla torre, na wieżę. Mamy tutaj le due torri di Bologna, dwie wieże bolońskie. La Torre degli Asinelli to jest ta wyższa. Stiamo per salire sulla Torre degli Asinelli. Marco entra in sala d'aspetto e mette lo zaino su una sedia. Marco wchodzi do poczekalni i kładzie plecak na jakimś krześle, na jednym z krzeseł. Marco entra in sala d'aspetto e mette lo zaino su una sedia, ewentualnie su di una sedia, su di una sedia. Sytuacja z wyrazem zaczynającym się na U. Ho una casa sul mare, ho una casa sul mare. Mam dom nad morzem. Sul mare. In una città sul mare, in una città sul mare. W pewnym mieście nad morzem.
Marco e Cristina pensano di andare al mare. Marco i Cristina planują pojechać nad morze. Per favore, Marco, trova una camera con vista mare. Per favore, Marco, trova una camera con vista mare. Marku, proszę, znajdź jakiś pokój z widokiem na morze. Vista mare. Tak krótko się określa widok na morze. I Marco mówi: Sì, sto cercando un albergo proprio sul mare. Sì, sto cercando un albergo proprio sul mare. Tak, szukam właśnie hotelu nad samym morzem. Dokładnie nad morzem. Un albergo sul mare. Allora, Marco ha trovato una camera con vista sul mare. Marco ha trovato una camera con vista sul mare. Czy Marco znalazł jakiś pokój z widokiem na morze? Tutaj już jest wyraźnie vista sul mare. Sì, ha trovato una camera con vista direttamente sul mare. Tak, znalazł pokój z widokiem bezpośrednio na morze. Con vista direttamente sul mare. Le finestre della camera danno direttamente sul mare. Okna pokoju wychodzą bezpośrednio na morze. W takim zwrocie używa się często czasownika dare, że okna dają. Le finestre della camera danno direttamente sul mare. La camera dà direttamente sul mare. Pokój wychodzi, czasownik dare, dà direttamente sul mare. Oczywiście le finestre mogą dawać, wychodzić. Danno sulla piazza, sul cielo, sulla strada. Ho letto un libro su un'attrice italiana. Ho letto un libro su un'attrice italiana. Przeczytałem książkę o pewnej włoskiej aktorce. Ho letto un libro su un'attrice italiana. Ho letto un libro su Sofia Loren. Ho letto un libro su Sofia Loren. Przeczytałem jakąś książkę o Sophii Loren. A więc, gdy coś jest na temat czegoś lub jakiejś osoby, użyjemy preposizione su. Ho letto il libro sulla vita di Giulietta Masina. Ho letto il libro sulla vita di Giulietta Masina. Przeczytałem książkę o życiu Giulietty Masiny. Konkretną książkę. Quel libro si concentra anche sulla sua carriera. Quel libro si concentra anche sulla sua carriera. Ta książka skupia się także na jej karierze. Czyli koncentrować się na czymś. Sulla sua carriera.
La faccia, twarz. Un sorriso sulla faccia. Un sorriso sulla faccia. Uśmiech na twarzy. I raggi del sole sulla faccia. I raggi del sole sulla faccia. Promienie słońca na twarzy. Sulla faccia. Mi piace sentire i raggi del sole sulla pelle. Mi piace sentire i raggi del sole sulla pelle. Lubię czuć promienie słońca na skórze. Sulla pelle. Una ragazza col sorriso sulla faccia. Una ragazza col sorriso sulla faccia. Con il sorriso, tak? Con il sorriso. Czasem jeszcze w formie pisanej możecie spotkać col sorriso. Sorriso sulla faccia. Dziewczyna z uśmiechem na twarzy. Chi è il nuovo fidanzato di Eva? Chi è il nuovo fidanzato di Eva? Kim jest nowy narzeczony Ewy? È un uomo sui trent'anni. È un uomo sui trent'anni. To mężczyzna około lat trzydziestu. Su może oznaczać też w przybliżeniu, około. È un uomo sui trent'anni. È un uomo sulla trentina. È un uomo sulla trentina. To mężczyzna około trzydziestki. La trentina, czyli trzydziestka, trenta anni circa, trent'anni circa. Około trzydziestu lat. A więc è un uomo sulla trentina con un bel sorriso sulla faccia. Con un bel sorriso sulla faccia. To mężczyzna około trzydziestki z pięknym uśmiechem na twarzy. Ta maska, questa maschera, ci fa venire in mente un film. Przywodzi nam na myśl pewien film. A zatem nie zawsze dokładne tłumaczenie z polskiego może pasować do wyrażeń po włosku. Tutaj mamy przywodzić na myśl, ale we włoskim fare venire in mente, tak? Fare venire in mente. Wszystko to będzie oczywiście w e-booku. A więc ta maska, questa maschera, ci fa venire in mente un film. V per vendetta, V per vendetta. V jak vendetta. Ho letto una recensione su quel film. Przeczytałem jakąś recenzję na temat tego filmu. Su quel film. Una recensione su quel film.
L'ho letta su internet. L'ho letta su internet. Przeczytałem ją na internecie. Tutaj akurat mamy takie zjawisko, kiedy zaimek osobowy, akurat la, łączy się z czasem przeszłym dokonanym, la ho letto. I wtedy dla liczby pojedynczej może to wyglądać tak, l'ho letta. La, la recensione, rodzaj żeński, przenosi się na participio passato, to znaczy la ho letto, l'ho letta. Mam ją przeczytaną, tę recenzję. Tworzy nam wtedy l'ho letta, l'ho letta. A zatem l'ho letta su internet. Przeczytałem ją, mam ją przeczytaną na internecie. V per Vendetta non è il solito filmino su un supereroe qualsiasi. Non è il solito filmino su un supereroe qualsiasi, ma è qualcosa di più, ma è qualcosa di più. V jak Vendetta to nie jest zwykły filmik, tak? Jakiś filmidło. Il filmino to po włosku krótki filmik tematyczny, często amatorski, na temat jakiegoś wydarzenia, na przykład ślubu, urodzin. Czyli w tym zdaniu mamy raczej negatywne określenie. Il solito filmino, tak? Czyli filmik amatorski poświęcony na siłę czemuś. Non è il solito filmino su un supereroe qualsiasi. Su un supereroe qualsiasi. Ma è qualcosa di più, ale jest czymś więcej, qualcosa di più. Mówiąc o filmie, czy mówiąc o książkach, można użyć sformułowania è una storia basata su. È una storia basata su. A więc jest to historia oparta na. Basato, basata, la storia basata su. Jak zwykle wszystkie te wyrażenia i więcej znajdziecie w e-booku, który można wykupić za niewielkie pieniądze. Link i informacje podaję w opisie filmu. I na koniec. Cosa fai di bello? Cosa fai di bello? Co ciekawego porabiasz? Co tam porabiasz, Dawidzie? Cosa fai di bello? Leggo di papà. Leggo di papà. Mówiąc krótko, czytam o tatusiu. Tak dziecinnie trochę, tak to zabrzmiało. Czytam o tatusiu, czytam o tacie. Leggo un libro su mio padre. Leggo un libro su mio padre. Czytam książkę na temat mojego ojca, o moim ojcu. A więc un libro su qualcuno. Książka o kimś. Leggo un libro su mio padre. Vorrei sapere un po' di più sul mio papà. Chciałbym wiedzieć trochę więcej na temat mojego taty. Vorrei sapere un po' di più sul mio papà.
Dawid może powiedzieć, że czyta coś su Facebook, su iPad, su tablet, su internet, czyli leggo su Facebook, leggo su iPad, że szuka czegoś su Google, cerco su Google, że ogląda coś na YouTubie, guardo su YouTube, guardo su YouTube, guardo su Google, guardo su tablet i tak dalej. I jeszcze na koniec kilka wyrażeń. Su. Pamiętamy, sento su di me il tuo sguardo. Czuję na sobie, czyli na mnie, su di me il tuo sguardo. Twoje spojrzenie. Przypomnę tylko, że z zaimkami osobowymi będziemy używać również di w takim zwrocie su di me. Tutaj na mnie. Puoi contare su di noi. Puoi contare su di noi. Możesz na nas liczyć. Su di noi. Scaricare la colpa su di lui. Scaricare la colpa su di lui. Zrzucić winę na niego. Su di lui. Ewentualnie scaricare la responsabilità su di lui. La responsabilità, czyli odpowiedzialność. Teraz to wszystko. Po lekcji wideo warto zajrzeć do e-booka. Wszystkie informacje o e-booku oczywiście w opisie filmu. No i warto zrobić też kilka ćwiczeń prostych. Te ćwiczenia znajdują się w e-booku. Jak zwykle przydadzą się Wasze lajki, ewentualnie wsparcie na Patronite. No i jak zwykle zapraszam na stronę Włoski od zera. Wszystkie informacje w opisie filmu. Adesso vi ringrazio e a presto. Ciao, ciao, ciao.